No dzień dobry. Dzisiaj słuchajcie, pod wpływem pytań, zdjęć, które mi przysyłacie na Messengera, wiadomości prywatnej i w ogóle do nas. Objawy takie na tujach, na jałowcach, na cisach bardzo dużo, że poszczególne gałązki licznie usychają. Tak niby drzewko zdrowe, tarcznika nie ma, misecznika nie ma, przędziorków nie ma, a gałązki usychają. I widać tutaj na przykładzie tego jałowczyka, że faktycznie cały pęd zdrowy, tak, a gałązki nawet takie duże, a już się pojawiają też i takie maleństwa, których czubki też już zaczynają usychać i nic tu nie widać, żadnych szkodników. Weźmiemy lupkę, też nie widać, zobaczcie, jakie one są liczne. To jest młody przyrost. Tak samo na tujach, na cisach. Zwłaszcza na tych gałęziach środkowych przy cisie. No dużo tych gałązek zasycha. Zobaczcie, zdarzają się nawet takie grube gałęzie, które są suche. I co my tu mamy w środku, Michalina, jakbyś tak zrobiła zbliżenie?
No jest dziura, tak?
Jest dziura. Jest wyciek żywicy. I tu siedziała gąsieniczka. To się nazywa licinek jałowiaczek. Jest licinek kasztanowiaczek. Jest licinek tujowiaczek. Słuchajcie, jest to szkodnik, który od niedawna, tak jak ćma bukszpanowa, zaatakował Polskę. No i tak robi. I teraz oglądałem ostatnie zdjęcia, tuje około 2 metrów. No i można powiedzieć, że co czwarta, co piąta gałązka, taka nieduża, 10 centymetrów i uschnięta, bez wyraźnych objawów na zewnątrz. I jak to żeruje, słuchajcie. Kwiecień, maj, zimuje jako larwa. Kwiecień, maj, przepoczwarza się motylka. Lata sobie, biega, zapłodni się i już lipiec, sierpień składa z powrotem jajeczka i od tych czubeczków, od tych młodych gałązek zaczynając, tak, wchodzi im starsza, tym głębiej w te pędy, po prostu i wyżerając im środek i to, co za nią usycha, a to, co przed nią jeszcze żyje. Dochodząc do takiego miejsca, gdzie osiąga te swoje wielkości do przepoczwarzenia, czyli do wiosny, i tam się przepoczwarza i zamienia się z powrotem w motylka. No i słuchajcie, jak z tym walczyć? No walkę by trzeba zacząć i wiosną, i latem. No wiosną, póki jeszcze nie przepoczwarzyły się, no jest szansa, że jakimś środkiem systemicznym typu Mospilan albo czym innym opryskamy taką roślinkę, środek się wchłonie do wnętrza, bo musi wejść do wnętrza. Ten szkodnik musi to ugryźć, żeby się otruć. Lepszym sposobem byłoby zwalczanie właśnie jak ona składa te dopiero malutkie Jaja, które się wylęgają i są bardzo płytko, bo ona składa jajeczka między te igły, te maleńkie igły, i wtedy ta gąsieniczka jest płytko, na miękkiej części, która pobiera środek bardzo intensywnie, i wtedy będziemy mieli szansę tego, żeby ta gąsienica się nie rozwinęła, żeby ten pęd dalej nie zasychał. No i jesienią już nie będzie takich dużych objawów. A tak wygląda to po prostu okropnie. No zobaczcie, takie duże gałęzie. Takie duże gałęzie. Normalnie odgryzione. Przepoczwarzy się, ugryzie tą gałąź. Ochyda, nie?
Tak.
Że licinek, jałowczowiaczek, licinek, tujowiaczek, licinek, cisowiaczek i jeszcze jaki by tam nie był. Spojrzyjcie sobie, poczytajcie jeszcze o nim, jak macie takie objawy. No i do pracy, do ochrony. Do zobaczenia.
Czy chcesz mieć zdrowe i piękne rośliny? Aplikacja Plantis Zielone Pogotowie pozwoli Ci szybko identyfikować choroby oraz szkodniki na swoich uprawach. Znajdź swoją roślinę, korzystając z dostępnych kategorii lub wyszukiwarki. Dzięki dużym i wyraźnym zdjęciom możesz łatwo rozpoznać chorobę lub szkodnika, dowiedzieć się, w jakich okresach występują oraz w jaki sposób z nimi walczyć. Potrzebujesz pomocy fachowca? Nasz ekspert Ci pomoże. Prześlij do niego zdjęcie z opisem problemu, a otrzymasz poradę. W aplikacji znajdziesz ponadto wiele wartościowych treści, takich jak przewodniki wideo, podcasty i publikacje. Korzystaj z wiedzy i doświadczenia tysięcy pasjonatów takich jak Ty. Zostań częścią naszej społeczności już dziś. Pobierz bezpłatnie aplikację Plantis Zielone Pogotowie.